Jak idą leniwie do mnie, patrzcie. No chodź, Gizmuś, pokaż się pierwszy. Chłopczyk pierwszy się pokaże, jaki piękny. Cześć, Gizmusiu. Tutaj leży, Gizmuś też leżał przed domem. Ona była na spacerku. Ona kochaniutka była na spacerku. Musiałem ją zawołać. Grzecznie przyszła. Tam w ogóle kotki były, ale już poszły. Gizmuś to jest w ogóle taki grzeczny, że, że jest chyba najgrzeczniejszy na świecie. No i tak to wygląda. I tam leży jeszcze jeden kotuś na stole, ten kolorowy. Najmniej dostępny, ale niedługo przyjdziemy również po niego tutaj. Co tu masz? Pokleiłeś się? Dobra, jedziemy do misia. I zakradamy się do misia. O, siedzi. Śpi. Śpi malusieńki, ale śpi, ale go za... <laughs> Malusieńki jak spał, słodko się patrzył. Ojejciu, ojejciu, jak wychodzi. <laughs> Śpioszku, śpioszku, śpioszku. Rozmawia z nami. Ojejciu, śpioszku. Kto tak spał grzecznie, smacznie, słodko? Co tak, misiul, kto tak spał słodko? Czy to misiulek? Misiunio. Misiunio w szoku wyszedł i nie wie, co ma począć. Obudzili go, opatrzcie. Nóżki przeciąga. Ojejciu, ojejciu, ojejciu. O, i kropka już idzie. Również. Ale misiulek tylko obserwuje ją. Odprowadza wzrokiem. Kropeczka jest strażnikiem tutaj. Tak, misiulku? <laughs> Misiulek jaka mina zaspana, śmieszny. Śmieszny się obudził bidulek dopiero. Hello. Śmieszny się obudził dopiero. Także witamy go. Hello, misiulek. Misiulek. Misiulku, o, rozgląda się. Co tu się dzieje na uliczce? Kochaniutki misio. Zaraz mu damy kurczaczka, będzie jadł. No, no. <laughs> Idzie się przytulić, kochany. Przytula się do nas. Przytula się do nas nasz kochany kotuś. Nasz kochany kotuś. Misiulek? Nasz kochany kotulek. Patrzcie. Ale pazurki przeciąga kochany długo. Ale kochany jest ko... Kochany jest kochany bardzo. Kochaniutki jest taki kochaniutki, że szkoda w ogóle słów.
Szkoda gadać. Taki ten misio jest przepiękny. Że nie trzeba w ogóle gadać. O, oślinił się. O, misio się ślini. Ostatnio miałem mokre spodnie, jak się o mnie wycierał. Poślinił mnie całego. Damy mu jeść, tak? Damy mu jeść, tak. Kochaniutki się wyciera. <laughs> No nie przepychaj mnie, nie przepychaj. Chce się siłować, misio. Przepychać mnie. I już nóżki myje znów. Ostatnio miał nóżki brudne, bo myje ciągle. Misiunio. Co te koty takie brudne? No ta to jest cała brudna, patrzcie. Kuleczka tak samo. Ja nie mogę, o co chodzi? Dobrze, że moje buty nie są takie brudne. Kropeczka poszła z panią. Cała brudna. A misiu? A misiulek tu czeka na jedzonko, kochany. No, aż piszczy cały. Nasz kochaniutki misiek. Grzeczny jest, co? Czekał na nas? Cieplej się zrobiło, fajnie, co? Nasz kochaniutki. Się tuli. O, bo mnie, bo mnie przewróci, no. Bo mnie przewróci. Misiulek, nie mogąc się doczekać, już wyszedł, patrzcie. Misiulku, co tu jest dla ciebie? Spójrz. No chodź tu, dostaniesz. Patrzcie, jak zawrócił. Co tu jest dla ciebie? Misiulku? No, co tu jest? Dla misia? Odpowiada, widzicie? Patrzcie. Misiulek. Ojejciu. Kocha? Proszę. Kochaniuśki.